Czy po tym, jak powiedziałam, że mamy przepiękną złotą jesień, przyszła szarówa? Być może. Ale w związku z tym jest najlepszy czas na to, żeby wymienić wszystkie ozdoby w domu już na jesienne i zaaklimatyzować się do tego, co się będzie działo przez następne tygodnie. Zapalić świeczuszki, zrobić cynamonki. Także dzisiaj chyba, chyba dzisiaj zrobimy cynamonki, synu. No, jak przyjdziecie ze szkoły, to coś zrobimy. Myślę, że tak sobie zaczniemy już powoli dogadać, żeby trochę sobie osłodzić tą pogodę.
Mama, pomogę.
Pomożesz mi?
Tak.
Okej. Także idziemy teraz do szkoły. Jak przyjdę, to przyniosę wszystkie dekoracje i będziemy stroić. Słuchajcie, kupiłam wczoraj takie dwa wrzosy, natomiast nie mam takich małych doniczek i na razie muszą stać w miseczkach, ale to chociaż obróćmy je tak. Okej. Brawo, geniuszu. Brawo, geniuszu. Fantastycznie. No ale co zrobić? Trzeba troszeczkę przełożyć dekorowanie i <laughs> najpierw posprzątać tu. Posprzątałam. Natomiast słuchajcie, ja ostatnio non-stop coś tłukę. Non-stop. Od tygodnia chyba. Potłukłam już talerz, potłukłam szklankę, <laughs> próbując zabić pszczołę. I zastanawiam się, czy w ogóle ma sens zrobić dzisiaj te cynamonki, aczkolwiek tam nie trzeba dużo rzeczy szklanych, więc... Także chyba tutaj tak zostawimy, ale aż boję się wyjmować te rzeczy szklane, bo naprawdę... Cześć, Świętliczka. Przeniesiemy poduchy. Chyba zaczniemy od tych bardziej miękkich rzeczy. Proszę bardzo, masz tu kocyś, masz tu twoją podusię. Nawet jej nie ruszam.
To na pewno do schowania. Już sama zgłupiałam. Ale chyba to wygląda mi tu lepiej. To tutaj akurat stąd dzisiaj zniknie, bo to jest prezent. Więc możemy, więc możemy się tego pozbyć od razu. Natomiast coś mi tu nie pasuje z tymi świecami.
O nie, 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 to nie, bo to mi będzie tu rysować album. Więc chyba tak będzie najlepiej. O, moja ukochana świeca, po prostu uwielbiam ten zapach, więc czeka mnie chyba w niedługiej przyszłości podróż do Zary Home, bo po prostu kocham. To chyba będzie stoi w ogóle. O, to przydałaby mi się tutaj jakaś mała. Mm-mm. Chyba mamy to. Nic mądrzejszego tutaj nie wymyślę.
No i zrobione. Całe szczęście nic nie potłukłam. Jedyne co, to muszę gdzieś dostać jakieś grzybki, ale to już było w zeszłym roku przy chowaniu chyba. To już w ogóle mi się wydaje, że chyba było nawet klejone klejem na gorąco. Także takie grzybki by mi się przydały. Z drugiej strony wychodzi na to, że faktycznie mam bardzo mało ozdób tych jesiennych, bo znacznie więcej mam ozdób halloweenowych. Ale jeżeli chodzi o samą jesień, no to mam kilka tylko takich dyń i, i to jest wszystko, więc z jednej strony mam wrażenie, że jest za dużo różnorodnych. Wiem też, że miałam kilka listków i też chyba coś tam się z nimi stało, więc został się tylko ten jeden. A z drugiej strony mam wrażenie, że właśnie jest ich za mało i tak ciężko mi jest je dopasować. Albo po prostu mam zbyt mało miejsca, żeby je kłaść. Też jest taka opcja? Też tak może być? Te dynie z lampkami dałam dzieciom i jedną dziewczynkom, jedną Leosiowi, także też się to jakoś porozdzielało. No, więc jeszcze plus dzisiaj cynamonki. Zapalimy sobie świeczuszki wieczorem. Może nawet byśmy obejrzeli Harry'ego pierwszą część i myślę, że już klimacik wjedzie na pełnej. Muszę Ci powiedzieć jedną rzecz, bo ja Ci dzisiaj rano powiedziałam, że będziemy robić cynamonki, ale ja nie wiem, czy my je dzisiaj będziemy robić, bo mama zapomniała, że mam dzisiaj wyjście z ciocią Kamilą i ciocią Marlenką.
Siemanko.
Może nam się uda, a jak nie, to zrobimy je jutro, dobra?
To może Lukas robi. Może Lukas robi.
Nie, bo on idzie do siebie do domu.
Mm.
No, to co?
A kiedy?
Może tak być, że jutro.
Kiedy?
Jutro jak przyjdę z dziewczynami, z Zojeczką i z Zuzią.
Ale że dzisiaj mi chodzi.
Dzisiaj wieczorem idę z ciocią Kamilą i z ciocią Marlenką, bo ciocia Marlenka miała urodziny i muszę jej ten prezent zanieść. To co? Może tak być? Że jak się dzisiaj nie uda, to jutro zrobimy.
Ale jak ty wrócisz, to możemy zrobić.
To już może być trochę za późno.
Nie!
Dobra, zobaczymy.
Nie będzie! Za późno!
To będziesz na mnie czekać do dwudziestej trzeciej? Ja myślę, że sąsiedzi by nas z domu wywalili, <laughs> jakbyśmy jeszcze miksowali tam coś. No i oczywiście towarzystwo, które chciało robić dzisiaj cynamonki, się wykruszyło. Poszło jeść obiad, także coś czuję, że jeszcze przed wyjściem, o którym prawie bym zapomniała, zrobię im te cynamonki. Minus jest taki, że najprawdopodobniej nawet ich nie spróbuję, bo pewnie jak przyjdę do domu, to już ich nie będzie. Więc tak, chyba że ciasto podzielę na dwa razy i teraz zrobimy sześć takich mniejszych i jeszcze może na jutro wystarczy, chociaż no tak drożdżowe to tak nie do końca, żeby leżało. W każdym razie bardzo się cieszę, że wszyscy pomocnicy, którzy tutaj tak krzyczeli, że będą robić cynamonki, poszli sobie stąd.
Norma. Dzień dobry, dzień dobry. Mam dzień ze swoją nastolatką. No, <laughs> tak, przyszło już do tego, że mam w domu nastolatkę, także idziemy na zakupy, takie babskie, bez obstawy, więc zobaczymy. Podejrzewam, że mój punkt widzenia to dzisiaj będzie po prostu tyłek Zuzi, bo będę za tobą pewnie chodzić. Najpierw idziemy tu zobaczyć za kurtką przeciwdeszczową, bo faktycznie się trochę nazbierało, że powyrastała. Plus jadą na wycieczkę za niedługo, więc się przyda. Więc idziemy na zakupy, tak. Nazbierała kasę na urodziny, więc idziemy teraz rozwalać. <laughs> No to jest taki wiśniowy. Kurtka, którą masz. Góry. Spodnie też, które masz. Tu. Najpierw buty. Które? Te jasne? Okej. Nie, paskudne są te buty. Pokaż, o to te ładniejsze już takie, no. Ty musisz mieć chyba trzydzieści cztery. Boże, jeszcze dwa rozmiary, będziesz miał mój rozmiar buta.
Dobra.
No. Ale ogólnie to tak bez szału na dziecięcym, jeśli chodzi tutaj o dziewczynki. Nic fajnego, takiego super ciekawego nie ma. Tylko dwa rozmiary za duże, nie? <laughs> O matko, będziesz miała taką wielką stopę kiedyś? Fajne są. No pewnie będą. Nie, no dwa rozmiary za duże to jest dużo, to jest znaczne. No najbliższe trzy lata. I co? Ale masz trochę luzu? Czy nie? Możesz się przejść do lusterka do przodu. <laughs> Może tam się da podwinąć trochę. Ładna jest, śliczna. To jest w ogóle bardzo ładnie w takim fiolecie.
Podoba? Czarny by było też lepsze, ale to mi się też trochę bardziej podoba. Chyba beżowy, beżowy też będzie ładna.
Cieszę się. Ale beżowej nie ma w tym rozmiarze. No ta ci pasuje lepiej w sensie, wiesz, ale... Bo jest różnica osiemnaście centymetrów. Ta jest sto trzydzieści, a ta jest sto czterdzieści osiem, a ty masz akurat sto trzydzieści siedem, więc... Rękawy mi pokaż. No tak niby jest okej, ale ta mi się podobała, że jest dłuższa trochę. No, też bym tak wzięłam.
Bo wtedy za rok mam. I nie muszę zabrać.
Na przykład też. Nie, nawet na wiosnę chodzi też, że będziesz wtedy ją mogła mieć. To chyba fioletowa, co?
No, właśnie tak się spodziewałam, że tak będzie wyglądać mój widok dzisiejszy. Ale siata się coraz bardziej powiększa. Tu jest męskie dziecko, tu prosto. Na szczęście piżama odhaczona, kurtka odhaczona. Teraz idziemy jeszcze w poszukiwaniu butów. Ale ładne to są te kolory. Piękne. To są ładne, tylko że no nie są też na deszcz. Tamte pierwsze. I frędzelki są modne. Te może niekoniecznie, to bardziej takie w kierunku zajeczki. Tu są Zuzia, na przykład takie.
No to jest
Daj mi to. Tam są e, Birkenstocki, wersja mango. No nie wiem, właśnie w T K Maxie to tak jest różnie, albo będzie, albo nie będzie, więc idziemy zobaczyć jeszcze do H and M-u.
ładne.
Chyba że... A nie chcesz zobaczyć tych kowbojek? Ja myślałam, że jestem niezdecydowana.
Nie.
Na pewno więcej ładnych rzeczy niż w Zarce. Piękny płaszczyk. Bardzo ładny. O, i tu drugi, krótszy trochę. No, jakoś tak Mango zawsze moim zdaniem było bardziej eleganckie niż Zara. I były dużo fajniejsze te rzeczy. <laughs> Artysta tragarz oczywiście. Cześć! Ja nie wiem, czy to nie będzie pierwszy i ostatni raz. Po pół godzinie chyba doszliśmy do tego, które buty. Miło.
To było ciężkie.
<laughs> Ciężki wybór, no.
Bo te są ładne, wygodne, a te mi się trochę obcisłe były.
Dobrze. To ubieraj teraz swoje.
Dobra, chcesz?
Nie. <laughs> Ale pierwsze pumpkin spice latte w tym roku. Tyle, że ice. Mm, ale spoko. Dobra, martwiłam się, że będzie mocniejsze.
Fuj.
Ale dowiedziałam się, że w ogóle właśnie pumpkin spice latte, czyli smak jesieni, został wymyślony przez Starbucksa w dwa tysiące trzecim roku, czyli dwanaście lat temu został wymyślony ten napój i od tego czasu mniejsze bądź większe,
Mamy dwa tysiące dwadzieścia pięć.
no, A, no dobra. To dwadzieścia dwa lata temu. Więc e, od tego czasu e, mniejsze i większe kawiarnie próbują podrobić ten smak, ale szczerze powiedziawszy, wszystkie przyprawy, wszystkie te sosy, które są do kaw, no to jakoś tak to nie jest to. To nie jest to jednak, ten smak jest naprawdę nie do podrobienia. Czy jesteś zadowolona z zakupów? Kupiliśmy wszystko, co potrzebne, e, nawet trochę więcej. Natomiast na pewno jeszcze jak przyjdziemy do domu, to poczynimy jakieś zakupy online. Więc bardzo miło mi było spędzić z tobą pół dnia, nastolatko, w sklepie.
Pół dnia to bym nie powiedziała.
No, prawie. Teraz idziemy, robimy obiad. I tak, no muszę po prostu przyznać się w końcu głośno i wyraźnie, że mam już w domu nastolatkę, no, taką pełnoprawną.
Mm. Drugie też?
Mhm. Ciasto zrobione i widzimy się dwie godziny później. Minęła godzina i <laughs> mamy już, no spokojnie z dwa i pół raza większe, ale nie wiem. Chyba czekam jeszcze chwilę. <laughs> Zobaczymy, może wyjdzie na dwa razy. Oczywiście w międzyczasie zrobiłam też nadzienie, cynamon, masło i cukier, ale mm, ciemny. I zrobiłam też frosting i moim zdaniem właśnie cynamonki polane na sam koniec takim frostingiem to jest game changer. Absolutnie zmienia to postać rzeczy. Proszę bardzo. Pół godzinki później zapełniałam już przestrzeń, więc nie wiem, czy w sumie czekać. Chyba nie, chyba już będziemy wkładać. Oczywiście próbuję tutaj dla Was jeszcze zedytować filmik. Z jednej strony mam książkę, którą w pewnym momencie przestałam czytać i w ogóle zapomniałam o niej i tak stwierdziłam, że przydałoby się znowu wrócić do tego, żeby wieczorem czytać chociaż kilka stron. Naprawdę świetna pozycja, no ale no gdzieś tam przerwałam. Do tego jeszcze znalazłam <laughs> bardzo fajny serial Bunkier Miliarderów. Nie wiem, czy to jest jakaś nowość, czy nie, ale całkiem spoko opcja.
Także siedzę sobie i edytuję w takim tutaj oczywiście wydaniu. Chyba wczoraj po pikantnym coś mi zaczęło wychodzić na twarzy, więc wolę zapobiegać niż później leczyć. Także mam nadzieję, że chociaż z tych wszystkich rzeczy, które robię, to jedna <laughs> będzie zrobiona do jutra. Także chociaż ten filmik, mam nadzieję, że się pojawi jeszcze. Taki w sumie trochę weekendowy vlog, można powiedzieć. Wyszedł z tego, no ale tak jak powiedziałam, tych vlogów będzie trochę mniej, ale mimo wszystko jeszcze będą, więc tak, moi drodzy. Cynamonki na całe szczęście zrobione, co prawda z jednodniowym opóźnieniem, ale wszyscy zadowoleni, więc to jest najważniejsze. Także zabieram się jeszcze za to, żeby potem coś poczytać i mieć chwilkę czasu dla siebie.